Halo, halo, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Raid Shadow Legends. Proszę Państwa, witam serdecznie na podwójnych szansach z Mortal Soulstone'ików. Dzisiaj potężna ilość, ponieważ będziemy na dwóch kontach Manolosa i na swoim. Ja to nagrywam w ten dzień, słuchajcie, gdzie nagrałem dla was wcześniejszy filmik, a swoje, tak jak zapowiedziałem w tamtym <laughs> filmiku, w dzień następny, takie pogmatwane rzeczy. Filmik dlatego będzie później, ale wszystko złączone w jednym i potężna ilość, bo ponad dwieście soulstone'ów Mortali będzie otworzonych tutaj, proszę Państwa, na tym odcinku. Więc będziemy testować porządnie te podwójne szanse. Będziemy testować i weryfikować, czy one, jak, jak to one działają, są, nie ma ich, coś dzieje, e, więc zobaczmy. Drodzy Państwo, na koncie Manolosa sto osiemdziesiąt jeden Mortal Soulstone powiedział, żebyśmy wyciągnęli wszystkie, więc wyciągamy wszystkie, licząc na dobre rozbłyski, licząc na to, że wishlista, zobaczmy tą wishlistę, yy, będzie piękna i cudowna. Z, re, z rerków mamy następujących zawodników. Z, z, z epików Neldor, Zalgala, Royal Guard. Cudowne, piękne epiki. Sulfurion, Nekmo i Lamasu na legendach. Proszę Państwa, więc to są nasze cele. Na nich się skupiamy, wyciągamy i patrzymy, czy się udaje, proszę Państwa, bo to y, tak trzeba tutaj robić. Zaczynamy y, od legend, zaczynamy od y, mitycznych czempionów, ale to wszystko na mało gwiazdkowych ilościach. Jeszcze jedna legenda, Ralph, i jeszcze yy, wędruje do nas, słuchajcie, yy, nie widzicie dobrze, bo łepem, yy, a będę tak odsłaniał po prostu chyba w tą stronę, yy, troszkę się przesunę, albo troszkę się nawet pomniejszę, żeby było choć trochę widać, yy, kto tutaj się yy, losuje. Drodzy Państwo, yy, lecimy. No, kolorowa ta dyszka pierwsza, kolorowa ta dyszka pierwsza. Yy, zobaczymy. Zaczynamy też legendą Tuskor, jednogwiazdkowe, ale my liczymy na te szanse, że one są zwiększone, tak? Że cztery, pięć, sześć gwiazdek, to nas interesuje najbardziej. Eee... A tu nic z tych rzeczy się nie dzieje. Nic z tych rzeczy się nie dzieje, słuchajcie. Eee, Kapitan Temilia jest Neldor, ale tylko dwugwiazdkowy niestety. Eee, fajnie by było, jakby taka szósteczka wypadła, to od razu by było Twin Claw pięciogwiazdkowy. Poza tym... Poza tym nicość, pustka yy, i zerowość. Yy, Ale my liczymy, liczymy, że tutaj, ale jak sobie, sobie ja myślę, że ja mam o wiele mniej tych Mortal Stone'ów i jakbym otwieram taką, takie czterdzieści, Auć! Tak bym powiedział. No takie jedno, dwa, trzy najwięcej i to jakiś Scabrius z Daywalkerem. No nie, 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 nie. Nie, to jakieś nieporozumienie jest, ale to ja myślę, że tutaj jest dlatego, że jest tyle tych Mortal Soulstone'ów, to one jak, jak y, dobry silnik muszą się rozgrzać. Muszą się... Paid ma sześciogwiazdkowy epic, mamy legendę, jednogwiazdkowy Soulless, Inquisitor Shamael i Royal Guard jednogwiazdkowy. No ale mamy pierwszą sześciogwiazdkową duszę i to do epika, więc yy, no coś tam mamy, coś tam mamy. Czy jest to marzenie? No zdecydowanie nie, ale jest sześciogwiazdkowy? Jest. Zaczynamy legendarnie. Wishlist Lamasu, ale tylko jednogwiazdkowa. Dręk dwugwiazdkowy, sześciogwiazdkowy Flyler. Yy, mamy już tutaj jakąś Krixię jeszcze mityczną. Yuzan trzygwiazdkowy, Assassin i Gloril. No tak jak mówiłem, troszkę się rozgrzewamy, troszkę się rozgrzewamy, trochę idziemy w gwiazdkami w górę. Teraz jeszcze dobre te gwiazdki w górę, żeby były. Yy, I wszystko będzie się zgadzało. Kraklin jednogwiazdkowy, Hellgazer. Nic tu takiego nie ma, nic tu takiego nie ma. Zrobimy teraz taką piorunującą, taką szybką dychę. Rozbłyśnie nam wszystko yy, jak najszybciej. Bum! Tragedia, już więcej tak nie robimy. <laughs> Yy, już normalnie otwieramy. Nie przyniosło to szczęścia, myślałem, że może jakoś, jakieś szczęście przynajmniej przyniesie. Darkal, legenda, Noct trzygwiazdkowy, Kapitan Temilia trzygwiazdkowa, trzygwiazdkowy, trzy gwiazdki. Jest, mam jakąś mityczną postać, Lady Mika dwugwiazdkowa i Lady Etesa. Lady koło siebie. Dwie Lady koło siebie. Ale jakby te Lady chociażby były sześciogwiazdkowe. Leminisi jednogwiazdkowa, Ultimate Death Knight trzygwiazdkowy, Catacomb Counselor pięciogwiazdkowy. Halo, halo, halo. Neldor trzygwiazdkowy. I nie mamy miejsca, więc zaraz wracamy, proszę Państwa. Kontynuujemy, proszę Państwa, bo tutaj musi coś wypaść na te sto osiemdziesiąt, coś pysznego, coś cudownego, yy, coś, co będzie bardzo używalne. Royal Guard jednogwiazdkowy. Gdzie te podwójne szanse? To już powinno coś wylecieć takiego naprawdę solidnego. No na tyle, yy, jak my już się zbliżamy do tego, do, do setki prawie, Odyn dwugwiazdkowy. Nie podoba mi się to. Ale to są soulstony. Nic mnie tutaj z jakiejś strony nie zdziwi przecież. Z tymi soulstone'ami, nawet na podwójnych szansach. Syl czterogwiazdkowa. <laughs> Może to jakiś upgrade. <laughs> Może to jakiś upgrade. Co to już nie mam miejsca? Co tu się, co tu się stało? Czy to koniec? Nie.
Czego nie mogłem tam dychę pociągnąć? Nie ma złota. Proszę Państwa, wracamy z goldzikiem, już wszystko gra, już jest gitarka, sześćdziesiąt jeden do końca, proszę Państwa, niech tu coś się wydarzy. Niech tu coś się wydarzy naprawdę takiego prawdzi-, nawet najprawdziwszego, na przykład mityczna sześciogwiazdkowa, chociaż mityczna sześciogwiazdkowa to tak, wiecie, wiecie jak to jest z tymi mitycznymi sześciogwiazdkowymi. Abyssal za to dwugwiazdkowy, no ale liczymy, akurat na Abyssala to byśmy liczyli na sześciogwiazdkową. Do, do Rerka? Już, już nawet nie żartujmy. No, Nobel, no, błyszczą, błyszczą te legendy, wylatują, piorunują, ale no i Abyssal drugi, znowu dwugwiazdkowy, no to jest jakieś nieporozumienie już tutaj. Już naprawdę sobie nie żartujmy, yy, zachowajmy jakieś odrobiny, odrobinę szacunku. Plagium, proszę cię. Naprawdę, już tutaj yy, pokaż, pokaż tutaj nam coś soczystego, dobrego, smacznego. Te soulstony po prostu, yy, ojejku, no i przerwa znowu szybka, ale ja to tak szybciutko. Ciuk. Właśnie zobaczymy, zobaczyłem, że my mamy już tylko trzydzieści jeden Mortal Soulstone'ów i nic kompletnie nam nie wyleciało takiego, żebyśmy powiedzieli wow, niesamowite, niebywałe, cudowne. E, więc ja ciągle na to czekam, bo trzeba wierzyć do końca, trzeba wierzyć zawsze, że, co, że coś wyleci, bo może akurat w tej dyszce właśnie dwie sześciogwiazdkowe, dobre postacie, ale jak będziemy kontynuować jeden, jeden, dwa, jeden, jeden, dwa, cztery, jeden, dwa. To jest jakieś nieporozumienie co do podwójnych szans. Tego nawet to nie będę komentował. dwa, dwa, jeden, dwa, dwa, jeden, dwa, dwa, jeden, dwa. Te, solto, te soulstony to powiem wam szczerze, że to jest naprawdę już jakaś taka yy, nieśmieszny żart, tak wam powiem, bo sto osiemdziesiąt soulstone'ów to nie jest takie hop siup, żeby nazbierać i otwiera się, robi się taki opening. Ja, ja wszystko jestem w stanie zrozumieć, ale to nie to. Nie to. Tego nie jestem w stanie zrozumieć. Yy, I co my tu mamy do ulepszenia tak naprawdę? No całe wielkie nic można by powiedzieć, no. Całe wielkie nic. To, to rozumiem, że to, to może ta, ta, ta szóstka tutaj jest ulepszona, no ale o, o ile? Nikt jest nawet na pięć gwiazdek ulepszony. Wow. Niebywałe są te soulstony, powiem wam szczerze. Niebywałe. To już yy, przechodzi ludzkie pojęcie. Ile to przynajmniej tych kart? szesnaście tysięcy, szesnaście, szesnaście tych kart.
Dobra, przenosimy się, słuchajcie, na moje konto, licząc, że jakimś cudem tam będziemy mieli szczęście. Proszę Państwa, w nowym dniu jesteśmy na moim koncie i tutaj mamy siedemdziesiąt pięć Mortal Soulstone'ików do otworzenia. Yy, drodzy Państwo, będziemy próbowali yy, tutaj zdobyć coś. Coś pysznego, coś liczyć. Liczyć na to, że może nam jakoś się uda. Może tym razem wszystkie, wiecie, jak może wszystkim innym się teraz nie, nie udaje, nie żebym wam życzył źle. Ale może to jest właśnie tak, że jak wszystkim innym się udaje, to mi się nie udaje i wszystkim zawsze się udaje, a mi się teraz uda. Nie wiadomo. Ale zobaczmy pierwszą dychę i ocenimy. Ocenimy, jak to jest w rzeczywistości, drodzy Państwo. Czy to jest prawda, czy to nieprawda. Mamy mityczną postać Ashnara, jednogwiazdkowego Jel, Jelagrirna. E, czterogwiazdkowa Coldheart, dwugwiazdkowa Anchorite, czterogwiazdkowy. Drodzy Państwo, ja może trochę się przetransportuję. Może się trochę przetransportuję, przetransportuję. Patrzę, że chyba jeszcze światło muszę poprawić. Te, tak, dajcie mi sekundę. No i pięknie, no i cudownie jesteśmy i drodzy Państwo, kontynuujemy, bo tutaj nie zaczęliśmy źle właściwie. Cztery, dwie, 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 dwa epiki czterogwiazdkowe. Nie możemy. No, jak, wiecie, jak na to, co tu się dzieje przeważnie, liczmy na to, że pokaże się coś jeszcze, coś co używamy. Cold Heart czterogwiazdkowa, Alas dwugwiazdkowy, pięciogwiazdkowa Interceptor, Loki jednogwiazdkowy, mamy legendę kolejną, Ruark, ale jednogwiazdkowy, jeszcze jedna legenda, Zygmunt. No tak. Fajnie by było, jakby tak jakimś cudem wyleciała fajna legenda sześciogwiazdkowa. <laughs> To by było pięknie, ale Cold Heart wylatuje jedna za drugą, jedna za drugą, aż bym się musiał chyba zastanowić, czy nie zmienić tej Cold Heart. Zresztą jedną mam sześciogwiazdkową, druga jest chyba cztero, więc no, niech tam, niech, niech wylatują, jak chcą. Ewa dwugwiazdkowa, Interceptor pięciogwiazdkowa, Relic Keeper i Glade Wolf. No nic tu się nie wydarzyło. Nic tu się nie, nie wydarzyło, słuchajcie. To trzecia dycha? Trzecia dycha chyba to była. Czwarta dycha, czyli coś już wypadałoby wylosować, na przykład Klazaga dwugwiazdkowego? Nie do końca. Yy, Skeletona pięciogwiazdkowego? Też nie do końca. I, i nic więcej. I nic więcej. Drodzy Państwo, to jeszcze dwie dychy zostały. No, no ale to mortalki, no mortalki, no mortalki, no. Tutaj jakby nie patrzeć, trzeba odrobinkę szczęścia mieć, no ale... Ale by wypadały to przynajmniej sześciogwiazdkowe, żeby coś zarobić końców nawet, nie? No, bo taka dycha jak teraz, no to tak...
Tak średnio bym powiedział, tak średnio. Tak średnio. Scabrius pięciogwiazdkowy. Jakby jakiś epik taki pięciogwiazdkowy, ale takiego używalny na przykład. Albo legenda na koniec? Nie. Nic z tego. Dużo Cold Heart poleciało, ale mało tego, co byśmy chcieli. Nie mamy miejsca, więc zaraz wracamy. Zmieniłem już tą Cold Heart, bo powiem wam, że miałem trzygwiazdkową tą drugą, a teraz cztery wypadły, więc styk nie starczy. Styk nie starczy, styk nie starczy. No i takie pojedyncze, no ale to już, już tak, to, no, no co, no wiadomo, że wypadnie coś dobrego, bo nie wypadło jeszcze nic dobrego, więc teraz naprawdę już y, taka y, ostatnia nadzieja, ostatnia szansa i za chwilę zobaczymy sześciogwiazdkową y, Mariczkę tutaj po prostu w ostatnim, tak dla dramaturgii, dla, dla wiecie, dla, dla takiego y, na koniec, żeby zasiać. No i tak to leciało, że tak powiem. Tak to leciało, drodzy Państwo, co do Soulstone'ów. Pozbieramy te kojniki, cztery dziewięćset. siedem kart. siedem kart. Pierwsza. Mm, możemy przypiąć. Druga. Możemy przypiąć. Aha, bo to jest... Yy, a. A, ja tak patrzę. Okej, okay. Nic z tego, ale same materiały wypadają. O, nie, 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 nie chcemy, nie chcemy takich książek jakichś. Nie żartujmy. W rogu tutaj coś się na pewno czai. Jeszcze tylko dwie. Jeszcze tylko jedna. Niestety. A, trochę tych epickich. Dobra. Trochę tych epickich. Dobrze, drodzy Państwo, ee, to było na tyle. Jak się podobało, to zostawcie coś po sobie. Dajcie znać, czy wy mieliście więcej szczęścia w tych Soulstone'owych openingach, bo u nas jak, jak zwykle nic nowego. Do widzenia. Do następnego. Siemano.